I amigos, jesteśmy teraz już na głównym placu miasta Meksyk, Starówka. Główny plac określony jest tutaj słowem Zócalo. Przy głównym placu zazwyczaj znajduje się na wszystkich praktycznie placach miejskich każdego małego, dużego miasta meksykańskiego znajduje się zawsze siedziba władzy kościelnej. I tutaj proszę bardzo, mamy katedrę, która jest w ogóle największym kościołem w Meksyku. A znowu na drugim skrzydle tego placu znajduje się Pałac Prezydenta. Natomiast po drugiej stronie placu znowu mamy, spójrzcie, za tym miasteczkiem namiotowym, mamy znowu budynki należące do władz stanu miasto Meksyk, tak? Dlatego, że miasto Meksyk jest po prostu oddzielnym stanem, no i tam znajdują się urzędnicy, którzy tym właśnie miastem zarządzają. Plac główny jest takim miejscem, gdzie prawie zawsze ktoś protestuje, tym razem jest to organizacja religijna o nazwie Frena, która sprzeciwia się władzy prezydenta, który jest prezydentem lewicowym i no, oni uznali, że jego władza im się po prostu nie podoba. Także ktoś tutaj zawsze protestuje, a to komuniści, a to jakieś inne różne organizacje. Natomiast, amigos, no, na głównym placu zawsze jest bardzo dużo ludzi. Jest to miejsce, gdzie skupiają się zarówno turyści, skupiają się tutaj też urzędnicy, którzy pracują w pobliskich ministerstwach, czy też jakichś innych organizacjach państwowych. Natomiast jest to też miejsce, gdzie tuż obok katedry, tuż obok przecież no, najważniejszej instytucji Kościoła katolickiego, zauważcie, jest ogromne zgrupowanie szamanów, którzy zjeżdżają się z całego kraju i tutaj właśnie pracują. Główną usługą, którą świadczą szamani, każdy ma jakiś tam oczywiście swój warsztat pracy, wykorzystują różne substancje, jakieś żele, jakieś zapachy, zioła i tak dalej, i tak dalej, amulety. Każdy ma jakiś swój patent, ale wszystko to gdzieś tam jest oparte na połączeniu katolicyzmu i wierzeń dawnych, dawnych wierzeń indiańskich. Proszę bardzo, tutaj taka szamanka właśnie, taki szaman, przepraszam, właśnie pracuje z jakąś dziewczyną. Tutaj proszę bardzo, obok jest jakaś kolejna szamanka, tam kolejni, no i tuż, można powiedzieć, u wrót wręcz Kościoła katolickiego, najważniejszego w tym kraju, mamy szamanów. Płaci im się co łaska, z reguły jest to 5-10 pesos i za taką usługę. Przede wszystkim jest to usługa, najważniejsza usługa, amigos, oczyszczenia po prostu. Ludzie gdzieś tam na przestrzeni swojego życia zbierają negatywną energię i Meksykanie bardzo często mają takie trochę podejście, że pewnie to głupoty, ale na wszelki wypadek dobrze się co jakiś czas jednak oczyścić z tej złej energii <laughs> no i tutaj rzeczywiście takich szamanów możemy naprawdę bardzo wielu zobaczyć. Także no, centrum miasta naprawdę bardzo fajne. Jest taka dzielnica, gdzie z jednej strony mamy ministerstwa, z drugiej strony zaraz kawałek stąd są dzielnice Tepito, czy też Inne bardzo biedne dzielnice. I tutaj w tym miejscu naprawdę możemy zobaczyć ludzi ze wszystkich praktycznie klas społecznych. Bardzo, bardzo fajna dzielnica. Koniecznie, jeżeli się jest w mieście Meksyk, koniecznie trzeba właśnie odwiedzić to miejsce. No i amigos, tutaj zauważcie, wszyscy chodzą w maskach. Ja akurat chodzę z przyłbicą, co prawda jestem jednym z nielicznych, którzy chodzą tutaj z przyłbicami. Już kilka razy mi zwrócono uwagę, żebym jednak maskę zakładał, ale to bardziej w obiektach typu muzea. Natomiast no tak na ulicy raczej nikt się nie czepia, ale jednak wszyscy te maseczki noszą, także jest to bardzo istotne, żeby w tym okresie epidemii, w szczególności w mieście Meksyk, które zostało najsilniej, można powiedzieć, dotknięte przez pandemię, jednak no, stosować się do tych zaleceń. Jest to bardzo istotne dla nas jako turystów, żeby jednak dostosować się do zachowań miejscowych, tak? Dlatego, że oni generalnie są bardzo przyjaźni i żadnych zachowań agresywnych nie ma, natomiast no, jeśli oni noszą, no to oczywiście my też powinniśmy. No i